Cześć, witajcie, z tej strony Kasparow. Dzisiaj postaram się Wam wyjaśnić, w jaki sposób działa system matchmakingu, czyli system wyszukiwania gier w serii Call of Duty. Ponieważ ostatnio w ogóle jest bardzo dużo takich nieścisłości, mitów związanych z działaniem tego systemu, tak, bo tryb to nie jest wbudowanego w grę, więc postaram się Wam wyjaśnić, jak to wszystko działa. Więc o co w ogóle chodzi? Na początku gra szuka meczy wśród 500 do 1000 graczy na całym świecie. Liczba losowanych graczy wśród wszystkich osób grających waha się od 10 do 20%. No i silnik wyszukiwarki następnie segreguje wyszukane gry według pewnych czynników. Pierwszym czynnikiem jest nasza odległość w stosunku do znalezionego meczu. I to nie chodzi tutaj o miasto czy ulicę, tylko chodzi o region geograficzny. Więc gra wybiera oczywiście najmniejszą odległość, jaka dzieli nas od najbliższego serwera gry. Dalej liczą się umiejętności, czyli wyszukiwarka po znalezieniu możliwie najbliższego serwera patrzy na nasze umiejętności, bazując na statystykach, które wygenerowaliśmy grając przez kilkanaście meczy. Działa to średnio, ale w zamyśle miało być tak, że gracz o wysokich umiejętnościach nigdy nie powinien znaleźć się w jednym miejscu z graczem na przykład początkującym. I teraz to są takie podstawy, ale teraz dlaczego ten matchmaking może nie działać jak należy? No i mamy tutaj kilka czynników. Pierwszy to jest na pewno jakość naszego połączenia internetowego. Jeśli jest ona bardzo słaba, to cały matchmaking nie zadziała po prostu, bo system gubi się, jeśli połączenie nie spełnia minimalnych kryteriów. Dlatego i teraz dlaczego jakość połączenia może być kiepska? No, dlatego, że możemy po prostu mieć niski przesył danych z winy naszego usługodawcy. Inne urządzenia w domu mogą zapychać nam ruch w sieci. Możemy mieć zamknięty NAT, to wszystko można zobaczyć w opcji gry, jeśli chodzi o NAT oczywiście. Gramy przez niestabilne Wi-Fi albo na przykład internet 3G, a nie przez połączenie kablowe bezpośrednie. No i jeszcze jeden jest taki czynnik, który jest może mało znany. Niektórzy usługodawcy internetowi, patrząc na ruch naszej sieci, oznaczają aktywność w sieci, czyli ten ruch generowany przez gry online jako spam i wtedy ograniczają ten ruch i w związku z tym mamy lagi. Więc wypadałoby skonsultować się, dzwonić do usługodawcy i zapytać, czy rzeczywiście nasz ruch w sieci nie jest uznawany jako spam i nie jest on ograniczany. Więc to są te powody, dlaczego jakość połączenia może być kiepska. Drugim czynnikiem, przez który matchmaking może działać niepoprawnie, to nasz region geograficzny. Jeśli mieszkamy na przykład na terenach bardzo odległych, to grze zajmuje mnóstwo czasu na znalezienie meczu, ale mało kto u nas w Polsce, na polskie warunki mieszka w takich ekstremalnych okolicach, więc dalej o tym mówić już nie będziemy, ale jest to jeden z czynników, tak czy inaczej. Trzecia to jest pora dnia. Gra w zamyśle ma znaleźć mecz o najlepszej jakości połączenia z serwerem, Więc najlepiej grać o takiej porze, gdzie w naszym regionie geograficznym gra najwięcej ludzi. No i ogólnie przyjmuje się, że szczyt, czyli największa liczba graczy, jest w godzinach popołudniowych i wieczornych, niezależnie od strefy geograficznej, tak? To są u nas godziny, ja nie wiem, 17 i dalej do 22, to jest taki szczyt graczy, tak? No i ostatni czynnik wolniejszego działania matchmaking to są DLC. Czyli jeśli posiadamy takie dodatki, dodatkowe mapy i tak dalej, no to musimy liczyć się z takim faktem, że nie każdy posiada nowe dodatki i gry wyszukują się wolniej. Nie jest to reguła, ale może to być też czynnikiem wolniejszego działania matchmakingu. Więc podsumowując, wszystkie te wymienione przeze mnie wcześniej czynniki wpływają na jakość tego matchmakingu, czyli dobierania graczy i gier w grze. Jeśli więc mamy lagi, no to albo proces w ogóle wyszukiwania trwa zbyt długo, więc na początku musimy sprawdzić jakość naszego połączenia, a później radzę Wam skonsultować się, zadzwonić do usługodawcy internetowego i zapytać, czy nasz ruch nie jest w jakiś sposób ograniczany. No i ostatnią rzeczą, którą chciałem powiedzieć, to opcje dostępne w grze, bo ku mojemu zdziwieniu niektórzy nie widzieli tych opcji. Po naciśnięciu klawisza S w trybie multi mamy do wyboru trzy pozycje połączenia. Pierwsza kategoria, pierwszy typ połączenia to połączenie dowolne, czyli takie, które zalecane jest dla osób z kiepskim połączeniem internetowym. Wyszukuje gry bardzo szybko, ale jakość jest taka sobie, jakość tych gier. Druga opcja to połączenie najlepsze, czyli takie, które wyszukuje gry o jak najlepszej jakości połączenia z serwerem, no ale czas wyszukiwania meczy może być wydłużony. Ostatnia opcja to połączenie dowolne, czyli takie, które wypośrodkowuje obydwa poprzednie typy połączeń. Jest to ustawienie zalecane przez grę. Ja sam mam ustawione na najlepsze i nie narzekam na jakość ani szybkość wyszukiwania, przepraszam, gier. Także polecam takie ustawienie osobom, które mają szybkie połączenie z internetem. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o ten <laughs> krótki mini wykład na temat tego, jak działa matchmaking. Mam nadzieję, że te informacje się Wam przydały. Mówię jeszcze raz, filmik nie jest dla znawców albo <laughs> administratorów sieci, tylko dla tych, którzy nie bardzo wiedzą, jak to wszystko działa i być może kilka porad tutaj znaleźliście, w jaki sposób to poprawić. Jeszcze raz polecam sprawdzić w opcjach, jaki macie rodzaj połączenia, o którym mówiłem przed chwilą. Cześć, na razie, trzymajcie się.